W tym miejscu przy ulicy Marymonckiej rozpoczęła się budowa nowego kolektora ściekowego. Otwór, w którym przygotowano łoże pod specjalną tarczę drążącą, ma głębokość czternastu metrów. Kolektor będzie miał ponad trzy kilometry długości i trzy metry średnicy. Powstawać będzie metodą bezwykopową, czyli drążyć go będzie specjalna tarcza. O trzeciej nad ranem tarcza przyjechała do Warszawy. Całe urządzenie przypomina trochę te drążące warszawskie metro, ale średnica otworu jest o połowę mniejsza. Na dole wszystko było gotowe i następnego dnia od wczesnego świtu rozpoczęło się opuszczanie tarczy do wykopu. Wielki dźwig bez większych problemów uniósł urządzenie. Oczywiście nie trwało to tak szybko, ale trochę przyspieszyliśmy te zdjęcia. Wreszcie precyzyjnie tarcza znalazła się na swoim miejscu. Po zmontowaniu ruszy w trzykilometrową podróż. To elementy nowoczesnej ścianki wspinaczkowej. W ośrodku sportu i rekreacji przy Nowowiejskiej odbyły się towarzyskie zawody wspinaczkowe o puchar burmistrza dzielnicy Ochota. Było kilka konkurencji. W pierwszej dziesięć dróg do pokonania o różnej skali trudności. Oczywiście dróg na szczyt. Przy wspinaniu na czas przygotowano dwie drogi. W konkurencji bouldering pięć problemów o rozmaitym stopniu skomplikowania. Taka wielka, a zarazem bezpieczna ściana to wspaniałe wyzwanie dla wspinaczy w każdym wieku. Okuci w zbroję, z orężem w rycerskich rękawicach, stanęli do walki na A W F-ie. Odbył się tu finał Polskiej Ligi Rycerskiej, wielkie wydarzenie polskiego rycerstwa sportowego. Oczywiście największą popularnością cieszyły się walki drużynowe szesnastu na szesnastu. Może ring do potyczki tak wielu rycerzy był trochę za mały, ale walczono z ogromnym zacięciem i animuszem. W sumie w finałach wzięło udział szesnaście drużyn. Walka nie była łatwa. Straty w sprzęcie niestety były. Dobrze, że nie w ludziach.
W oranżerii Muzeum Pałacu w Wilanowie mocno zapachniało wiosną. Na szóstej już wystawie tulipanów można było zobaczyć blisko sto ich odmian wyhodowanych w Polsce. Te wspaniałe, wielokolorowe kwiaty przypominają, że już za kilka dni kalendarzowa wiosna. I nie tylko kalendarzowa.
w w w kropka u m kropka warszawa kropka p l.